Anoki pływa w muszli. <laughs> Nie mogę, czy wy to widzieliście teraz? Co to było, kochani? Hej, kochani, witam was bardzo serdecznie w ostatnim walentynkowym odcinku. Tak jest, dzisiaj para wyjątkowa, jak zapowiadałam. Moja kochana Solveig i Anoki z The Sims 4. Tak jest, dzisiaj oni, kochani, tak spędzą wspólnie dzień. Mamy 14 lutego, również, słuchajcie, w realu, także chciałam wam z tej okazji życzyć, słuchajcie, wspaniałego dnia Świętego Walentego, wspaniałego dnia zakochanych, kochani, i chciałabym wam życzyć, abyście spędzili sobie ten dzień tak, jak wy tego chcecie po prostu, czyli albo ze swoją drugą połówką, albo ze swoimi przyjaciółmi, kochani, lub też samotnie po prostu. Tak też można, oczywiście, że tak, oglądając na przykład YouTube'a, prawda? <laughs> Dlaczego by nie, słuchajcie, co kto lubi, o właśnie tak, co kto lubi. Moi kochani, zapraszam Was serdecznie na dzisiejszy odcinek. Jak widzicie, nasza zakochana para postanowiła wyjechać sobie do swojego domku nad jeziorem. Jest tu mnóstwo, mnóstwo wspaniałych wspomnień związanych właśnie z tym domkiem. Kto oglądał Kolorowe Życie Solveig, to na pewno pamięta. Nic się tu w sumie nie zmieniło, nie, nic się nie zmieniło. Ja troszeczkę parę rzeczy tam dostawiłam, ale tylko na zewnątrz. W środku, słuchajcie, wszystko się ostało tak, jak było zrobione, jeszcze dziecięce pokoje i tak dalej, i tak dalej. Moi kochani, zobaczcie, przyjechali, przyjechali, tu już leśniczy nas tam zaczepia. We flirciarskich nastrojach. Oczywiście, że tak, że we flirciarskich nastrojach. Recytuj jej wiersze miłosne jeszcze przed wejściem, tak, <laughs> do domku. Kochani, będzie to taki bardzo spokojny odcinek.
Harsome Bosh, Lamboroti, Rom Rom, Tobilan.
Pocałuj jeszcze raz. Taki, wiecie, taki bardzo, bardzo romantyczny.
Wallace Yaba.
Przynajmniej postaram się, żeby taki był z naszą tutaj parą kochaną Solveig i Anokim. Czekaj, kochana, czekaj, bo ja bym chciała ci... Momencik, Solveig, moja droga, bo ja, wiesz co ja bym chciała? Ja bym ci chciała, kochanie, wręczyć, tak, wręczyć różę, moja droga Solveig, mam ją upchaną w kieszeni, <laughs> w dżinsach, tak, w tylnej kieszeni i bardzo bym ci chciał wręczyć tę różę, ale jej cholera jasna nie widzę. Momento, bo jestem ślepa. Łukasz, pocałuj jeszcze w policzek, dobra. Chodź, Solveig, a ty co chciałaś zrobić? Chodź, chodź, chodź. Wiesz co? Fajnie, że są... Fajnie, tak, wiecie co, tak miałam powiedzieć. Fajnie, że są we flirciarskich nastrojach, bo zaraz nasza Solveig kochana, moi drodzy, czekajcie, zejdę sobie, o właśnie tak. Zaraz nasza Solveig zrobi ciasteczka w kształcie serduszek, żeby było fajnie, żeby mieli sobie właśnie Na dzisiejszy dzień. <laughs> Śmieciowy krzak, ja nie mogę. O, za książki dostaliśmy, dobra. Cześć, moja żono. <laughs> Cześć, moja żono.
Oh, Quetzal.
Barabara będzie, ale to dobra, później.
Larkin.
Jeszcze flirtujemy. Słuchajcie, spędzamy sobie po prostu tutaj 7 dni.
Susu.
Wzięłam im 7 dni. Zobaczymy właśnie. Szepcz uwodzicielsko, ale powiedzmy, że oni sobie tutaj na weekend, o.
Raza. Yelsa Boy.
Że oni sobie tutaj, kochani, na weekend tylko przyjechali.
Bahira Inibi. Lenarg.
Więcej opcji. Czy ja jestem ślepa? Serio nie widzę tego?
Wanawatsu.
Moment. No patrzcie, nie widzę tego, tej róży, Holender jasny, no. Słuchajcie, nie mam tej interakcji jeszcze. Może się tam przy okazji ten odblokuje, ale dawałam różę.
Kidnap
Jeszcze przed nagraniem dałam różę naszej Solveig.
Fimba Sweet.
Może, słuchajcie, to wystarczy. <laughs> Szepcz uwodzicielsko. Dobra. Solveig, może zrobisz ciasteczka? Szepcze uwodzicielsko o swoich romantycznych gaciach.
Xanahoy.
O, słuchajcie, nie ma tutaj zimy, bo jakoś tak nie mam ochoty już na tę zimę, wam powiem, przyznam wam się szczerze.
Rasa. Yikla.
Stój na chwilę, stój na chwilę, tak. Anoki, stroje, zmienisz sobie strój, o właśnie na ten.
Buya.
Solveig, do kuchni! <laughs> Do kuchni i robisz flirciarskie ciasteczka, tak, w kształcie serduszek. Anoki, ty jesteś głodny, coś tu masz, bo ja wiem, że jakieś zepsute żarcie, coś tam było. Nie? Było tak, było tak. Solveig zrobi, słuchajcie, Solveig zrobi flirciarskie ciasteczka, a Anoki niech zrobi drinki. Przygotuje tacę z drinkami. Wiśniowy, czarna paproć, klasyczny. Weźmiemy... Co to jest? Taca z czarną paprocią. Weźmiemy wiśniowy, bo ma taki ładny, romantyczny kolor ten drink. Dodałam im tu kosz, słuchajcie, jest jacuzzi, bo chciałabym właśnie sobie tutaj w tym domku spędzić te walentynki z naszymi simami. Chociaż, kochani, chciałam się wybrać w jedno miejsce, a mianowicie do domu naszej pustelniczki, bo ci, co oglądali Kolorowe życie Solveig, to wiedzą, że ten dom kiedyś należał do pustelniczki i jej męża.
Oh.
Jednakże no, po śmierci męża pustelniczka, no, stała się pustelniczką po prostu. Ty sobie później jeszcze wypijesz to, a ty już będziesz miał przyklejoną tą tacę na cały ten, nie? Weź. Na resztę odcinka, tak coś mi się wydaje. I kochani, i stała się pustelniczką, jak <laughs> mówiłam wcześniej, a ten dom stał pusty po prostu. No, a Solveig z Anokim bardzo często tutaj przyjeżdżali do Granitowych Kaskad i zakochali się po prostu w tym domku. Tak przypominam tę historię całą, tak. Zakochali się w tym domku i właśnie szukali informacji, prawda, czy jest, do kogo należał i tak dalej. I dowiedzieli się właśnie, że do pustelniczki.
No i tak to wszystko, słuchajcie, się odbyło. Kupili ten domek od niej i od tego czasu należy właśnie do rodzinki Lao i chciałaby bardzo Solveig tam odwiedzić tę pustelniczkę.
Dumbelawa Susa.
Jestem ciekawa w ogóle, czy ona jeszcze żyje, słuchajcie. Bo ja wiem, że myśmy tam byli kiedyś z Lilką, jak Lilka jeszcze była nastolatką i kurczę, nie pamiętam jak to tam, <laughs> patrzcie, będę musiała ukazać to, kochani, do wyposażenia, niech on to schowa.
Muma Zarba. Finobero.
Niech to schowa, słuchajcie, do wyposażenia.
Lenard.
Solveig, zrobiłaś te ciastka?
Apswars Napata.
Ej, bo one się swajczą. One tam są chyba. Kontynuuj.
Klim.
Solveig. No, on będzie z tą tacą.
Tulane.
Wkurzające to jest, nie? Z tymi talerzami, z tą tacą. O, yeah!
Kiru Oberoi.
Anoki. Wiecie co? To skasuję, niech tego nie chowa. Nie, nie. Wiesz co? Sprzątnij tutaj tego drinka. Tu żonka już robi ciasteczka. Zaraz sobie zjecie. Bo wy troszeczkę głodni tak przyjechaliście tu, kurczę. No. Są, słuchajcie, ciacha. Są ciacha. Nie, Solveig, wiesz co? Nie musiałaś tego, kochanie.
Ongla. Vinclair.
Czekajcie, nie musiałaś tego chować, bo ja chciałam to wystawić na stół. Fantastycznie to wygląda. Słuchajcie, rzadko robię właśnie takie te potrawy, które ukazują nam się, no jak mają simy jakiś nastrójnik, prawda? Rzadko, rzadko robię. Zawołaj na posiłek, ale dzisiaj wyjątkowo, no kurczę, no co mamy zjeść, jak nie ciasteczka w kształcie serca, prawda? <laughs> Walentynki. Chodź, mój ukochany, posiwiały już mężu. Wziął sobie drink. Może ty byś też chciała? Czekaj, aha, bo to tak ci... Nie chcę z tacą. Mogę samego drineczka wziąć? Nie, z tacą biorę. Anoki, nie wziąłeś sobie tego. Weź porcję. Solveig, a ty możesz sobie wziąć drinka jeszcze, tak jak Anoki? Chyba nie, chyba to dla was za dużo. Za dużo. <laughs> No to co? No to poflirtujemy troszkę.
Naya Vuya.
No dobra.
Ah. <laughs>
<laughs> Strasznie lubię ten domek. Słuchajcie, on jest taki stary. Tu są takie starocie, już takie stare te mody, z pierwszych takich modów, nie?
Hey.
No i dyskutujemy, dyskutujemy. Tak, usiadła, jeszcze raz usiadła, kochani. No i piją już po drugim drinku, słuchajcie, godzina 13. <laughs> Co walentynki są. Wziąłeś sobie ciacho? Nie, ty zmywasz. Ale wiesz co? No właśnie, weź porcję. Nie wziął sobie, słuchajcie, tego ciasteczka. Co będziecie robić, kochani? Pokażcie się, bo ja muszę tak o was też zadbać. Dobra, Anoki, ty sobie zjesz ciasteczko i jak sobie zjesz to ciasteczko, to sobie skorzystasz i później sobie wyjdziecie właśnie do ogrodu tutaj, przed domek i porobicie coś fajnego.
Yabahorn.
Chodź, Solveig, ty sobie też skorzystasz. Patrzcie, jeszcze te pokoje od dzieci, takie niedorobione. <laughs> Tu jest fajnie, uwielbiam ten salon, pali się oczywiście w kominku, jest taki stary właśnie, taki jak z drewnianego domku jakiegoś. Tutaj jest sypialnia właśnie Sypialnia Solveig i Anokiego, kochani, na górze, proszę bardzo. Poduszek jeszcze nie ma nic, tylko narzut. Albo były tu może poduszki, słuchajcie, a wywaliło mi, nie wiem, nie mam pojęcia. Tu jest kącik, kochani, Anokiego, on sobie tu zawsze książki pisał. Na zewnątrz to już wam pokazywałam. Wow, tu byśmy musieli, wiecie co? Zmienić na średnią, o właśnie tak. I w ogóle zmienić sobie stację na romantyczną muzyczkę. Gdzie to jest? Gdzie to jest, słuchajcie? Lekka, klasyczna, więcej pop. Wiecie co, damy na lekką. Nie wiem, dlaczego nie ma romantycznej. Przecież jest romantyczna chyba, albo mi się coś pochrzaniło. Całkiem możliwe, słuchajcie, że coś mi się pochrzaniło z którąś częścią Simów. Anoki! Czy ty zjadłeś? Chyba zjadł. Chyba zjadł, bo trochę mu się ten pasek napełnił tego głodu. Dobra, bo ty tak sprzątasz i sprzątasz. Którą mamy? 14:31. No okej, coś tam zjedliście, ciasteczka, jakieś tego szmeges. Wiecie co, schowam wam to tutaj do lodówki, żeby wam się te ciasteczka nie zepsuły. Anoki sobie, kochani, skorzysta i wyjdziemy sobie troszeczkę tutaj. Dałam im kosz tutaj. I może się tak powydurniamy, a czemu nie? Na turniej rzutów Solveig. Chodźcie, troszeczkę się poszalejecie sobie. A co? Nikt was nie widzi, dzieci nie ma. <laughs> Jesteście sami, możecie trochę się powydurniać. W sumie to dla dzieciaków właśnie dałam ten kosz dla dzieciaków, no. No ale może tu jeszcze przyjedzie Bianka, czy tam Lili właśnie. Lili ze swoimi dziećmi też, nie? Za niedługo wnuki się szykują tutaj. Solveig i Anokiemu. Hej, i zmuliłam, źle dałam pewnie, a teraz już nic tu nie zrobię. Czekajcie chwilkę. Okej, kochani, spróbujemy teraz. Rzuć wyzwanie. Zuć wyzwanie. Anoki, zuć. Dalej źle stoi. Kurczę, jak ja to ustawiłam? Moment. No, nareszcie, słuchajcie. Jezu, Solveig, jaki ty masz strój. <laughs> Sportowy, ja ich nie przebierałam, słuchajcie. Dobra. Niech sobie trochę pograją w kosza. Jezu, Anoki jest, słuchajcie, tak umieśniony. Normalnie, na maksa ma mięśnie po prostu, na maksa. Większych mięśni już nie można mieć. Solveig, piłka ci zniknęła w pewnym <laughs> momencie z rąk. No, ale okej, musi być to tak ustawione, nie może być tak blisko tego drzewa, bo słuchajcie, się zamula. Albo to wina tych krzaczków tu, bo krzaczki też odsuwam. Dobra, nieważne, działa. Niech sobie trochę, słuchajcie, tak porzucają do kosza, co? <laughs> Spędzają sobie po prostu razem czas. I co? Kto wygrał? Może jeszcze później Anoki zagrałby jej jakąś romantyczną piosenkę na gitarze, nie?
Oh, Glooby.
<laughs> Która godzina? Dobra, bo jeszcze bym się chciała właśnie wybrać do tej pustelniczki w odwiedziny, kochani. Gdzie ty pracujesz, Sol? Anoki to wiemy, że pracuje tu. A Solveig? Dobra gawędziarka, serio?
Oh,
Zmieniła pracę, bo pracowała jako bizneswoman, nie? <laughs> Masakra, słuchajcie, ona wszędzie, wszędzie normalnie pracuje. Okej, kochani, przebieramy się, zmień sobie strój, zmień sobie ale na ten, bo tu jest dość chłodno w tych granitowych kaskadach, więc możecie sobie zmienić na te takie cieplejsze właśnie stroje.
Tonkuba, Urabal.
I chodźcie, kochani, lecimy odwiedzić właśnie pustelniczkę. Zobaczymy, czy jeszcze właśnie żyje w ogóle. Zapomniałam jej imienia. Kinga ona miała, kurczę, jak się nie mylę, cholera wie, zapomniałam. <laughs> Odwiedzimy sobie ją, kochani, a wieczorem, no co? No po drineczku oczywiście do jacuzzi wskoczymy i tak zakończymy, moi drodzy, walentynkowy maraton. Jesteśmy, moi kochani. Przeniesiemy sobie tutaj oczywiście Anokiego. Anoki już jest. Tak, jesteśmy, jesteśmy, ale tu się pozmieniało. To znaczy nie, nic się nie zmieniło. Tutaj się nic nigdy nie zmienia. Tak miałam powiedzieć. Szukam, moi drodzy, domku. Tutaj jest domek i już widzę, kochani, że aktualnie mamy tutaj kogoś nowego. Tak jest, to nie jest nasza pustelniczka. O, także obawiam się, a jaka ładna ta, nie? <laughs> Obawiam się, że nasza pustelniczka, kochani, odeszła już z tego simowego, tak, z tego simowego świata. Ale chodźcie, przyjazne powitanie, zapytamy właśnie, co się stało z naszą pustelniczką. A wiecie, co zrobię? Zobaczę tak w kontakty naszej tutaj Solveig. Zobaczcie, Lili, patrzcie, jakie ona ma, jak się potraciły się po prostu kontakty, słuchajcie, Lili nie ubrałam, wiem. To jest masakra, zobaczcie, co mi się tu porobiło właśnie. Ile przecież Solveig miała kontaktów. W ogóle, gdzie jest Amanda, wy mi powiedzcie? Co ona Amandy nie ma w przyjaciele? Bo to przyjaciele, aha, bo ja dam w przyjaciele, czekajcie, a tu? Gabriel, Hania, z Hanią już nie jest, o, ale pamięta. No ale i tak, gdzie jest Amanda? Patrzcie. Dobra, nieważne. Potraciły mi się kontakty, jak nie wiem co. Anoki, chodź tutaj też, tak.
Oh, Illinois. <laughs> Kiniku Swarspa.
Spytaj się właśnie, zapytaj się, coś się stało.
Risalek, Nubim Shorg.
Poplotkujcie, o, na tej zasadzie to będzie.
Pikluna Vul.
I co nam powie, ciekawe.
Ah, Vula Shaka Tea.
Coś się stało z tą poprzednią pustelniczką.
Flazzle Pelka. Sigluna. Ah, Bayumi.
Odeszła, tak?
Ah.
Odeszła, nie żyje, słuchajcie.
Oh, Dasha.
To już starowinka taka była, no.
Grenif Sinose.
No trudno. Ożywiona rozmowa i jeszcze tylko Anoki tu nie potrafi, słuchajcie.
Kriha Ruby.
O, jest, dobra, Anoki już jest. No i okej, tyle chciałam. Chciałam właśnie zobaczyć, czy ona tutaj jeszcze jest, ale takie miałam podejrzenia, że nie, że już jej nie będzie.
Lamina Galpa Watin. Payfin. Nulin. Whipplewitz Varspa. Shitray.
Słuchajcie, kiedy to było, nie?
<laughs>
Kiedy, kurczę.
Śmieszną historię opowiedz, dobra.
Queba Vimp Zippel.
Kiedy myśmy tutaj byli, słuchajcie, u tej pustelniczki, tyle czasu przecież, tyle lat, nie?
Zane. Chub.
<laughs> Solveig jakiegoś suchara walnęła.
Larkin Lush.
W ogóle powiedziała śmieszną historię, z której się sama tylko śmiała.
Wisip Orb. Tip Tib.
A Noki przynajmniej byś udawał, że to było śmieszne, wiesz?
The Voice Nurse. Quit. Warb.
A nie stoisz taki.
Delso. Tribs. Liba.
<laughs> Okej, kochani, chodźcie, wrócimy sobie do nas tam, do domku nad jeziorem.
Brapna. Wee Wee. Bazoo. Cleva Zarps. Huh?
Tak tylko patrzę, może by jej tutaj coś zajumać, jakieś ziółko czy coś. <laughs> Jakieś ziółko czy coś. Nie no, żartuję oczywiście, że tak.
Lemfi Nulitz, Zappin Quar, Quapani, Yifka Bumzoi, Falanis Pitfall, Divine.
O, tak ciągną mi strasznie do tych tutaj stołów, kurczę. Anoki tak samo. No dobra.
Watanabe.
O sporcie sobie rozmawiają.
Bipital Dimpish.
Okej, to zostawiamy tutaj tę nową pustelniczkę kochaną, tak, kochaną, kochani.
Levite Banu. Fredoy Bafala Yadim.
I lecimy do naszego domku nad jeziorem. I wróciliśmy, kochani, jesteśmy nieco głodni, także ja tutaj, słuchajcie, Anokiego od razu posyłam, aby przygotował coś wspaniałego, pysznego w ogóle na kolację i niech to będą steki, kochani. Niech to będą steki. Solveig, wsyp ziarenka tutaj ptaszkom. Co prawda nie ma zimy, nie ma śniegu, ale dobra, niech sobie szkubią, słuchajcie, jakieś tam ziarenka. Otworzę tutaj tę lodówkę. Zjemy sobie na świeżym powietrzu, co wy na to? Fajnie będzie, nie? Wystawię tutaj te ciasteczka z serduszkami. To jeszcze żarcie zostało jakieś, przez Lilkę chyba jeszcze zrobione. Solveig, wiesz co? Anoki grilluje, więc wyjątkowo, kochanie. Rozmyślaj nad egzotycznymi Przygotujesz ty tacę z drinkami wiśniowy pana Simeusza. Kurczę, chciałam, żeby właśnie przygotowali tę czarną paproć, czy jak to się tam nazywało. Anoki, halo? Jezu, jak się wystraszyłam! Anoki! Czekajcie chwilę. Solveig, chodź, ty to zrobisz. Kontynuuj steki. Patrzcie, poleciał do tego kosza jak szalony. Już tu flirtować chcę z naszą Solveig. No poczekaj, zrób ty te drinki, bo ja chciałam właśnie, o właśnie te. Idź, ale człowieku, się wystraszyłam teraz, słuchajcie, z tymi błyskami, kurczę, wariat. I się w ogóle przebierz później, przynieś te drinki tutaj, bo sobie zjemy na dworze właśnie, tutaj przy ptaszkach, przy drzewku i będzie tak fajnie, romantycznie. Jeszcze byśmy mogli sobie ognicho rozpalić, co wy na to? <laughs> Się cieszy Solveig. Anoki, stroje, zmieniasz sobie strój. Wiesz co, zmieńcie sobie już stroje. Zmień sobie o tak, właśnie. Kochany, czy ty masz tę tacę? Nie masz tej tacy. Czekajcie, dam tak radę to przełożyć stąd tu. Dam radę. Jasne, że dam radę. Ja nie dam rady, pewnie, że dam. <laughs> Hej, czy to jest... Czy tu coś jest? Czekaj, ta ludzie, bo...
A jest coś, ale takie przeźroczyste, kurczę, prawie tego nie widać. Podejdź tutaj, chodź. Solveig, ty zawołasz na posiłek i zjedzcie sobie. A, niamuśne takie jest takie, słuchajcie, chociaż powiem wam i mówiłam to już chyba 100 razy, ale nie podoba mi się, jak wygląda jedzenie w The Sims 4.
Oh, Pandayo. Bohu Skirga. Oh.
Chyba najgorsza odsłona, słuchajcie, żarcia.
Yibs.
<laughs> Okej, kochani, nie wiem, czemu mi wywaliło to żarcie tu.
Oh, <laughs> yeah, Behorm.
Tu to miałaś dać, moja kochana. Anoki sobie w ogóle wziął ciasteczko. Weź porcję. I weź drinka.
Sarpava Bara.
Solveig, ty też weź sobie drinka. I porozmawiajcie fajnie sobie tutaj. Więcej opcji, romantyczne.
Ah, Saloy.
Flirtujemy sobie. Tak, on chciał z tobą poflirtować. Anoki, gdzie idziesz? Więcej opcji, romantyczne. Flirtuj, jeszcze raz mu dam. Chodź tutaj! Nie, nie, tu miał. Patrzcie, tak fajnie siedzieli tutaj koło siebie. Ale musiałam przekombinować. W ogóle to żarcie mi wywaliło tam. Jakieś dziwne, dziwne dziwności się dzieją ostatnio w The Sims 4 u mnie tutaj w rozgrywkach.
Oh, Wasabe.
Kurczę, ostatnio też Stella w betonie mi pływała, nie wiem co to było. Ale ładnie tu wygląda, pięknie zrobiłaś, piękne jedzonko, a widzisz, a twój męż sobie poszedł tam. Anoki, zmęczeni już troszeczkę. Wiesz co? Nie, nie sprzątaj.
Uh-huh.
Wiesz co? Czekajcie, ja im to skasuję. A właśnie, nie, możecie pójść z drinkami. Weź sobie drinka. Weź sobie drinka. Czy z drinkiem można wejść do jacuzzi? Tak mi się coś, słuchajcie. Wejdź nago. I wejdź nago. Dobra, tak zrobimy. Solveig, miałaś tego nie myć. Kurde. Czekajcie, skasuję jej to, niech ona już tam... Później będziemy sprzątać. Można z drinkiem wejść do jacuzzi. Coś mi się tak właśnie ten... Coś mi się tak wydawało. No, ale fajnie, nie, Anoki? Kurczę, Solveig, zanim tu dojdzie. A gdzie masz tego drinka? <laughs> Przykleił mu się, widzieliście? Przykleił ci się do dłoni ten drink. O, fantastyś. Chodź, Solveig, szybko, bo na miniaturę tutaj się takie ujęcie szykuje, dziewczyno. Ruszaj się, ruda. Już widać dno. O, niedobrze. <laughs> Chodź tutaj. Ściągaj ciuchy. Wskakuj. Anoki, ty tutaj... Aha, bo po nagu oni są i nie mają, widzicie, nie mają tego, tych oczu z modów. <laughs> Te oczy takie. Dobra. Bo to bez sensu, bo ona tutaj w tej pikselozie będzie mi, słuchajcie, siedziała.
How you doing?
Dobrze, kochani, już włączę, bo... Czy ja bym mogła... Czy tu można coś w ogóle w tej oprócz barabara? Aha, to trzeba tak kliknąć, nie?
Barabara. Dobra, niech będzie Barabara właśnie w tej wannie z hydromasażem. <laughs> Z tą szklanką przyklejoną, masakra. Wszystko wam się, słuchajcie, przykleja teraz do tych dłoni. <laughs> Masakra.
Finad Fanuza.
W ogóle te włosy takie, ten strój jeszcze, chociaż ten strój jest fajny, ale... No ale dobra. Chodź tu, chodź tu! Solveig! Tu miało być Barabara. Czekajcie, skasuję mu tego drinka. Kurczę, siku jej się już chce. Chodź, kochanie, chodź. Czy będzie to Barabara? Słuchajcie, musiałam ich zawrócić jeszcze raz tutaj, bo nie chcą, po prostu chcą pójść spać i tyle, są już zmęczeni. Ale mam nadzieję, że teraz się uda. O, jak uroczo, Jezu, jak ja ich uwielbiam. O. <laughs> I on na niej usiadł, nie? <laughs> O. No i okej, sobie szaleją. Słuchajcie, dzieciaki odchowane. Wyfrunęły już z gniazda. A Solveig z Anokim szaleją. A dlaczego by nie, prawda? Mieszkają sobie na farmie z dziadkami. <laughs> Tam też im jest dobrze. Mają sobie ale tutaj ten swój domek nad jeziorem, do którego uwielbiają, kochani, przyjeżdżać. I bardzo często właśnie, kiedy tylko mają urlop jakiś. Ho, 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 ho! Piękny, piękny, słuchajcie.
Oh, yeah.
Optymistyczny akcent zakończenia odcinka. Szybciutko, kochani, tak chciałam, bo tu ścianki postawione. Szybciutko, Solveig, czy ty się nie siusiasz czasem? Skorzystaj. Nie wiem, czy ona zdąży, kochani. Mam nadzieję, że tak. Anoki? Anoki się szemnął. Ja się szemna. Idź, Solveig, idź, idź, się szemna tu. <laughs> Wstawaj! Siwuchu jeden, chodź. Ach, jak wstałem się taki we flirciarskim nastroju. Wiesz co, ty też sobie skorzystasz. Kurde, a ja głupia taka, wiecie co, ja ją wysyłam na górę, a ona tu ledwo, ledwo idzie. I ty też, ty sobie skorzystasz tu. My mamy tu tyle akurat łazienek, że ho, ho. Solveig, zdążysz czy się zsikasz? Zsikała się już? Tutaj miałaś iść. Skorzystaj szybko, szybko. Skorzystaj. Co jest z tą toaletą? Nie możesz tam, ale tam był Anoki. A tutaj się dostaniesz? Czekajcie, to ja mu skasuję tu. Niech ona tam idzie. A co tu jest z tą toaletą? Anoki, czy ty się tutaj dostaniesz? Czekajcie, zobaczymy. Nie wiem, czemu Solveig tam nie chciała pójść. Okej, no ale dobra.
Także, kochani moi, ja uciekam, żegnam się z wami. Mam nadzieję, że spędziliście fajnie czas podczas maratonu walentynkowego. I cóż, kończymy. Anoki pływa w muszli. <laughs> Nie mogę, czy wy to widzieliście teraz? Co to było, kochani? Nie, nie, Anoki, wstawaj. Tutaj idziesz, chodź tutaj. Jeszcze będzie Barabara z Solveig. Jeszcze raz, chodźcie. Solveig? Czekasz? Czekasz. Cierpliwie? Czekaj. Okej. <laughs> Jeszcze raz im, słuchajcie, zaznaczyłam Barabara. Proszę bardzo, jakie ślipki ma fajne. Na koniec odcinka mam nadzieję, że Solveig z Anokim również spędzili tutaj fajnie czas. Okej, kochani, ja uciekam, jak już mówiłam wcześniej, powtarzam się, wiem, żegnam się z wami, przesyłam wam milion buzioli i do usłyszenia już wkrótce w kolejnych moich filmach. Pa, pa!
Tour. <laughs> Oh, Obate. Turenga? Patoy Shuna.